No siema. Warsztat Podgórzyńska. Dzisiaj powiem wam, nie wrzucę żadnego mądrego materiału, a jakoś taki mam dzień ospały, nie chce mi się. Jakiś przyjebany dzisiaj jestem ogólnie. Pogoda chyba taka chujowa. Co dalej z kanałem? Wiecie co, ja muszę chyba przystopować, bo wrzucam te filmy codziennie po jednym, po dwa, po trzy. W sumie to trwa jakiś, kurde, nie wiem. No niecałe 2 miesiące, te kurde, dzisiaj 1500 subskrypcji stuknęło. No to w sumie to jest, kurde, niecałe 2 miesiące. Ja nie przypuszczałem, że to tak to się rozwinie już. Słuchajcie, zauważalny jestem, widzę, w chuj, bo profesor Chris już do mnie pisał w komentarzach. Gdzieś tam obejrzał jakieś moje filmy, czy tam film, nie wiem. Taki kanał był nieduży, w sumie Pozytywny Mechanik też tam do mnie napisał. Podał mi numer na maila, mi przysłał numer telefonu swój, tylko wiecie, problem jest taki, bo on tam chciałby coś telefonicznie pogadać. Że on tam w tej Anglii jest, ta Anglia poza Unią, to też, kurwa, wiecie, dzwonić tam to te rachunki za telefon. Ja wiem, że można tego WhatsAppa założyć czy coś, ale ja nawet konta na Facebooku nie mam, no to kurwa mać. Powiem wam, nie wiem, jak to zadziałało. Ja to tak nagrywałem tako dla jaj w sumie można powiedzieć, a to się z tego wszyscy zaczynają pisać, że to porządny kanał musi mieć hejterów i tak dalej. To żaden kanał to kurwa to nie mi... Ja muszę, mówię, chyba przystopować, bo to za dużo oddźwięk ma w sieci, mi się wydaje. Ja też nie chcę być w jakiśkolwiek sposób jakiś sławny czy coś takiego. W zasadzie nie wiem, po chuj ja to zacząłem. No tak, zaczęło się to od tego Siemandero, nie? Bo Siemandero też tam 10 miesięcy, jak ja go, znaczy 10 miesięcy, teraz to więcej. Po 10 miesiącach jego działalności to ja go tam zauważyłem gdzieś, nie? I tam, wiecie, jakąś tam paczkę wysłałem, znaczy kilka paczek tam w sumie, nie? Do tego Siemandero. On tam mnie trochę rozreklamował w tym internecie, tylko to kiedyś to mój kanał nazywał się Seba Seba 2. Potem tak sobie pomyślałem, bo tam mam te filmy sprzed kilku lat, jakieś takie parę filmików było. Wpisałem sam w internecie Seba Seba 2, no to nie był sposób tego znaleźć. Tego kanału w ogóle. Nawet tak on powiedział tam na swoim filmie, w ogóle to Siemandero to pozdrawiam.
Wraca już w grudniu, tak? Z Norwegii. Mniejsza o większość. No i potem postanowiłem zmienić nazwę tego kanału na ten Warsztat Podgórzyńska. No to w sumie tylko tyle, co mi Technikus tam podbił trochę tam oglądalność. Technikus Channel, nie wiem, czy kojarzycie wszyscy, czy nie wszyscy. Pewnie nie, dużo osób tak, bo wbiliście z tamtego kanału na mój kanał też, między innymi. Bo tam też wysłałem jakieś tam paczki. Co prawda tam unboxing tych paczek był, ale jeszcze ich nie rozpierdolnął, jak to tam u niego na kanale. Także tak o. To trochę on mi tam naraił tych właśnie tych, jakby powiedzieć, tych widzów, bo on tam film nagrał tam z unboxingu i tam Warsztat Podgórzyńska i Warsztat Podgórzyńska tam gadał, gadał. No. Na dzień dzisiejszy jest 1500 subskrypcji. Nie wiem, co dalej z tym kanałem, kurde, powiem wam. Bo wiecie, nie chcę być jakiś tam rozchwytywany, znany, bo to zaraz, kurde, ludzie będą przyjeżdżać, gdzieś tam numer złapią w sieci, coś tam wydzwaniać i to nie ma życia ogólnie, mi się wydaje chyba. A zwłaszcza, że ja tutaj namiary adresu jak na tacy podałem, także tego warsztatu. Sam się zastanawiam, co dalej robić z tym tematem. No ogólnie to dużo tam piszecie, nagrywaj dalej, nagrywaj dalej, no. Będę nagrywał, ale chyba trochę mniej, bo tam gdzieś powrzucałem jakieś filmy, coś tam i tak no pousuwałem te filmy po jakimś czasie, bo zauważyłem, że chyba nie w tym kierunku idę, nie? Miał być stricte kanał taki tutaj, taki jajcarski coś tam, wiecie, nie? Trochę mechaniki, trochę jak to wygląda z naszej strony, bo to dużo jest takich filmów, gdzie ludzie obsmarowują tych mechaników, że to takie partacze i tak dalej. Ja to w sumie zrobiłem po to, żeby pokazać, jak to z naszej strony wygląda, nie? Od naszego punktu widzenia, jak my to widzimy i tak dalej. No tak jak to w serii tam opisał, w serii swojej patologie warsztatowe ten cały Michu z Miłośników Czterech Kółek, nie? No, tam trochę ludzie pisali, że jestem marną podróbką profesora Chrisa. Może i jestem, nie wiem. No ale słuchajcie, kto nie jest dzisiaj podróbką? Mówię, nie wiem, czy chyba tu w jakimś filmie mówiłem, czy nie mówiłem. Zobaczcie. Profesor Chris zrobił test hamulców tam, że rozgrzał hamulce w F2 klasie. Znaczy, broń Boże, nie mówię, że on jest podróbką, nie? To nie, żebyście mnie źle nie zrozumieli. Rozgrzał test do hamulcy, ten hamulce rozgrzał i tam pompował wodę na te tarcze hamulcowe. Tam był taki odcinek, czy się pokrzywią, czy się nie pokrzywią.
Mnichu z czterech kółek też potem ten test jakiś tam robił z tymi hamulcami. A to wszystko wyszło z kanału Krzysztofa Mtronik, nie? Tylko jest jedna rzecz zasadnicza, że oni może to podłapali od Krzyśka, chociaż sam Michu powiedział, że on to widział u Krzyśka Mtronika i on chce to zrobić trochę inaczej, nie? Każdy może gdzieś się inspiruje czymś, ale robi to na swój sposób, nie? Także no nie sądzę, żeby ktoś tam, wiecie, no kanałów jest tysiące, nie? To jakby tak szukać, to no to każdy się podepnie pod Łozapa, pod Micha, pod kurwa Krzysztofa Motronika, pod tych najbardziej sławnych takich, nie? Pod profesora, nie? Czy pod na przykład Marevela. Marevel też ogólnie fajnie nagrywa, tylko on tak bardziej rzeczowo pokazuje wam co i jak, nie? Mi się wydaje, że też dobry kanał jest. Marevel. Nie wiem, czy kojarzycie, na pewno kojarzycie, bo ja widzę w statystykach dużo, dużo moich widzów też to ogląda. I na pewno też on już moje filmy widział, to dam sobie głowę ściąć, tylko co do Marvela, ja do niego nic nie mam, tylko że on taki jest, kurczę, nie wiem, jak to określić, no. Może nie będę się wypowiadał. Ogólnie ja go bardzo lubię. Lubię jego filmy, tylko wiecie co, wkurza mnie to, może wkurza, nie wkurza, trochę mnie to irytuje, że czasami mówi coś, napiszcie coś w komentarzach, bo tam coś montował, jakieś amortyzatory do czegoś tam, a ja mu piszę komentarz, gdzie film był dzień czy dwa temu wrzucony, nie wiem, kiedy on to nagrywał oczywiście, nie? Powiedzmy dwa tygodnie temu. Napiszcie w komentarzach, czy tak ma być, czy to co wy o tym sądzicie, a potem ja piszę, a miałeś taki srak, a on mi pisze, nie pamiętam, ale tam nie ma prawa nic trzeszczeć, bo to japoński sprzęt. No dobra, to mu odpisałem, no to spoko, nie było pytania o japoński sprzęt. No. Tylko tyle to mam do Marvela, że po prostu jakoś tak, nie wiem. Mówi, napiszcie w komentarzach, a potem te komentarze zlewa. A czy może, ja też to rozumiem, bo ogólnie to ja już sam tych komentarzy nie ogarniam, nie? A on ma tam tych subskrybentów chyba z 70 tysięcy, no to może to w ten sposób działa, no wiecie. Też można to zrozumieć, nie? Jakoś merytorycznie chyba. No w każdym bądź razie, reasumując, w tym tygodniu już nie będzie żadnych napraw. Chyba tam jutro przyjedzie jutro Swift, taki sport z 2.9. Tam będziemy zmieniać no, wlew paliwa. Może tam wam ogram, bo tam też taka kontrowersja była na innym warsztacie. Ale to zobaczę jutro, czy wam ogram. Bo w przyszłym tygodniu muszę koniecznie wziąć się za swoją służbówkę. Także może nagram wam coś z tej naprawy mojej służbówki, bo ogólnie nie chcę nagrywać napraw. Przede wszystkim tak, nie mam programu do cięcia, nie mam jeszcze mikrofonu, nie jestem youtuberem, nie potrafię robić składanek, ciąć, nie mam na to czasu, nie potrafię tego robić, a przecież nie będę kręcił czegoś, co trwa, na przykład wymiana rozrządu 3 godziny, nie?
Także takie coś chciałem wam przekazać. No i co jeszcze? No w przyszłym tygodniu muszę się koniecznie swoim służbowym autem zająć, bo jest zapuszczone. Nie wiem, czy tam wszyscy oglądają tam wstecz, tam pompa wysokiego ciśnienia mi cieknie, ale w końcu powiedziałem dość. W przyszłym tygodniu nie biorę roboty. Nazbierało mi się przy tym aucie prac trochę, także muszę te auto swoje do ładu doprowadzić. Jak wiecie, jak nie wiecie, jak wiecie, jak nie wiecie, to jestem tutaj sam w tym warsztacie, po prostu sam pracuję, nie ma komu robić. Jak dawałem komuś 100 zł, 20 zł na godzinę na rękę, czyli wiecie, dostajecie do ręki puste zusy, srusy, nie? No to nie było komu robić. Nawet poszedłem na układ taki z kilkoma gościami, rób po 5 godzin dziennie, co nie? 100 zł masz na czysto dziennie. No 2-3 dni przyszli, porobili, porobili i potem, wiecie, wymyślali, że nie wiem, matka im zmarła albo coś tam. No. Nie wiem, czy jest problem we mnie, czy w tych ludziach, czy ten region taki jest. No nie ma ludzi do pracy ogólnie. Ukraińców nie chcę z takich względów, że nie chcę, bo nie będę się wypowiadał na ten temat, ale miałem sąsiada Ukraińca i po prostu był zajebisty chłop niby. Pomogłem mu, a potem się okazało, że tam parę rzeczy znikło, także tyle. No, taka pogadanka, jak to wy mówicie, kazanie. Idźcie w pokoju, wiadomo czego. A, tacy nie było, jeszcze z tacą trzeba przelecieć. Jak nie mówi, niektórzy mówią, koniec kazania. Siemandero.